No dzień dobry, dzień dobry moje kochane skorpiony. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 10 do 16 listopada 2025 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. A jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, tam również znajdziecie wszelkie niezbędne informacje. Aczkolwiek pisałam ostatnio na swoich mediach społecznościowych, tutaj na YouTubie też, w zakładkach właśnie posty, że do końca 2025 roku nie mam już terminów na takie pełne sesje, więc pod koniec listopada ruszą zapisy na 2026 rok, wówczas serdecznie Was zapraszam. No i skorpiony, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i oczywiście korzystając z okazji, 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych skorpionów, co obchodzą urodzinki w przyszłym tygodniu. Niech się spełniają Wasze marzenia, niech Wam się darzy wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze, kochani. No i lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach? A co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, i zobaczmy sobie przekaz od aniołów i przodków dla Was na przyszły tydzień. Wąż. Pięknie. Zrzuć starą skórę. Dobra, talia dopowiadająca jest i zaczynamy. Co się będzie działo wewnątrz Was? Szóstka kielichów. Kochani, w tym tygodniu możecie być troszeczkę sentymentalni. Mogą być jakieś powroty wspomnieniami do przeszłości, do starych dobrych czasów. Mogą Wam się przypominać właśnie jakieś rzeczy, jakieś wspomnienia, jakieś osoby. Możecie za kimś tęsknić, możecie za czymś tęsknić. I ogólnie wszystko jest fajnie, kochani, bo szóstka kielichów jest dobrą kartą, tylko pamiętajcie, żeby nie utknąć w tej przeszłości, tak? Życie toczy się dalej, więc żeby nie przegapić właśnie takich momentów, które dzieją się tu i teraz i które niosą ze sobą właśnie jakieś ważne możliwości. Dla wielu z Was, kochani, może to być czas przepracowania pewnych emocji z czasów młodości, z czasów dzieciństwa, albo przepracowanie pewnych relacji. Pewne osoby mogą wrócić do Was, albo Wy możecie chcieć powrócić właśnie czy do jakichś osób, czy do jakichś miejsc, które darzycie sentymentem. Zobaczmy tą szóstkę kielichów.
Szóstka monet, ósemka mieczy i cesarzowa. Wisielec, arcykapłan i paź buław. Wiecie co, ja mam wrażenie, że będziecie mieli szansę spojrzeć na coś bardzo tak obiektywnie. Dostrzeżecie coś, czego nie widzieliście wcześniej, być może jeśli chodzi właśnie o Waszą przeszłość, o pewne doświadczenia. Jest to czas takiej głębokiej iluminacji mi się pokazuje, ale też wyciągnięcia ważnych wniosków i uświadomienia sobie ważnych lekcji, które płynęły właśnie z tych doświadczeń. I mam wrażenie, że dzięki temu będziecie mieli szansę przede wszystkim rozkwitnąć, po drugie zrobić coś inaczej, albo wprowadzić jakieś ważne zmiany właśnie do swojego życia, które przyniosą Wam więcej równowagi i więcej zbalansowania. Więc jest to ważny moment takiej trochę retrospekcji, introspekcji, który przyniesie właśnie oczyszczenie, ale jednocześnie otworzy Was na inne możliwości, na nowe możliwości albo na jakieś zmiany, które są Wam potrzebne. Ok, co z zewnątrz w takim razie? O, a z zewnątrz mamy dziesiątkę kielichów. Pięknie, kochani. Dziesiątka kielichów to jest moja karta i żyj długo i szczęśliwie. Więc z zewnątrz będzie płynąć tylko dobro. Z dziesiątką kielichów dobre spotkania z innymi, dobre relacje, poprawa pewnych relacji. Mogą się szykować jakieś uroczystości, wesela, imprezy, urodziny. Jeżeli macie urodziny, no to pewnie wasze, ale mogą się szykować jakieś spotkania właśnie rodzinne, w większym gronie, jakieś bankiety, nie bankiety i szykuje się tutaj dobra, dobra zabawa. Zobaczmy tą dziesiątkę kielichów. Królowa kielichów, as monet i as buław. Wow, super! Trójka mieczy, szóstka buław i as kielichów. Kolejny as i koło fortuny na spodzie. No moi drodzy, przede wszystkim jeżeli były jakieś trudne emocje dotyczące jakiejś osoby, jakiejś sytuacji, jakiejś relacji, jakieś zranienie na poziomie właśnie serca, no będzie tutaj szansa faktycznie, żeby rozpocząć coś od nowa. Są trzy asy, więc zdecydowanie rozpoczęcie właśnie jakiegoś nowego rozdziału, uleczenie właśnie pewnych relacji, ale też uświadomienie sobie swojej własnej wartości w tym wszystkim i uświadomienie sobie oczywiście ważnych lekcji. Los Wam będzie sprzyjał, kochani, więc dla części z Was, jeżeli jest to czas rozpoczęcia jakichś nowych projektów, nowych przedsięwzięć albo nowych znajomości, kochani, nie obawiajcie się tutaj jakiegoś rozczarowania, jakichś, nie wiem, jakichś problemów, bo pokazuje mi się, wszechświat będzie Was kierował w kierunku sukcesu, w kierunku właśnie super, super rozwoju. Dla wielu z Was jest to czas poznania nowych osób, nowych członków rodziny <laughs> albo po prostu nowych członków rodziny duchowej. Więc bądźcie otwarci na nowe znajomości, zostawcie jakieś stare właśnie żale i krzywdy za sobą, bo ewidentnie te znajomości mają szansę wprowadzić dużo pięknych zmian do Waszego życia. Jest to czas ogólnie takich sukcesów. Mogą przyjść właśnie nie tylko nowe osoby, nowe miłości mogą przyjść, nowe propozycje zawodowe, nowe jakieś pasje, nowe namiętności, więc jest to czas faktycznie takich nowych początków. Więc zostawcie już to, co boli, to, co jest trudne, bo jesteście na ścieżce do sukcesu, moje drogie skorpiony, więc bardzo, bardzo dobra i sprzyjająca energia. Ok, co w związkach zobaczmy. A w związkach Królowa Pentakli. Super. Królowa Pentakli mówi o stabilizacji, poczuciu bezpieczeństwa, ale też takiej otwartości na otrzymywanie, otwartości, żeby ktoś się Wami zaopiekował. Więc jest to świetny czas, żeby ustalić właśnie jakieś takie obowiązki domowe, dać sobie też przestrzeń na odpoczynek, ale też przyjąć to, co dobre. Jest to świetny czas na założenie rodziny, więc jeżeli planujecie dzieci, planujecie powiększenie rodziny, jest to dobry czas, żeby zacząć działać, albo dla osób, które już są gdzieś tam wysoko w ciąży, może to być moment przyjścia dziecka na świat. Królowa Pentakli jest bardzo mocno też związana z rozwojem relacji, więc jeżeli jesteście we wczesnym stadium, wiedzcie, że rozwija się wasza relacja w dobrym kierunku. Możecie otrzymać w tym tygodniu tego efekty. Możecie, nie wiem, zamieszkać razem, zaplanować wspólną przyszłość, poznać rodziców, rodzinę partnera, partnerki, albo sami będziecie chcieli zapoznać właśnie swojego partnera, partnerkę właśnie ze swoją rodziną, ze swoimi bliskimi. Jest to czas też na dobre inwestycje, więc jeżeli chcecie zaplanować tutaj jakieś finansowe inwestycje w wasz związek, w waszą relację i waszą przyszłość, jest to dobry czas, żeby zacząć działać. Zobaczmy tą Królową Pentakli. Eremita. Rycerz kielichów. I ósemka kielichów. No kochani, śmierć, kochankowie i królowa monet. Dokładnie. Jest to czas przede wszystkim zbliżenia się do siebie. Więc jeżeli ostatnio czuliście jakiś taki dystans, czuliście, że nie wiem, jakieś sprawy inne zakłócają przepływ między wami energii, to jest czas, w którym coś się zakończy nowego, coś się rozpocznie dla was i zdecydowanie będziecie mieli szansę ustabilizować waszą energię i zbliżyć się do siebie i to bardzo. Kochani, dla części z Was, jeżeli żyjecie w związku na odległość, pokazuje mi się, że jest to moment w końcu zakończenia tego, podjęcia decyzji, że któryś z Was się przeprowadza do siebie, wraca do domu albo razem właśnie gdzieś wyjeżdżacie, żeby nie tkwić właśnie w jakimś takim dystansie. Więc to może być czas na odważne decyzje dotyczące właśnie, gdzie chcecie mieszkać, jak chcecie mieszkać i jak chcecie dalej realizować właśnie ten związek. Pokazuje mi się, moi drodzy, że jeżeli były jakieś takie chwile ciszy między Wami, jakiś foch czy coś takiego, to w tym tygodniu możecie liczyć właśnie na jakiś gest ze strony partnera, partnerki, albo sami wyjdziecie tutaj w kierunku jakichś takich przeprosin, albo właśnie no już nie błoczmy się na siebie i tak dalej. I będzie to czas takiego pojednania. Mogą się też szykować właśnie jakieś wyjazdy wspólne, mam wrażenie, które wniosą bardzo dużo zmian do Waszego życia. Po pierwsze zbliżą Was do siebie, po drugie właśnie możecie razem coś spłodzić, albo pojawią się właśnie jakieś nowe możliwości na horyzoncie, które pozwolą Wam ustabilizować właśnie tą relację, więc super. Okej, co dla singli? A single mają rycerza kielichów, czyli jakiś rycerz na białym koniu tutaj zmierza w Waszą stronę. Może być całkiem romantycznie. Rycerz kielichów na pewno mówi o jakimś adoratorze, adoratorce, który tutaj będzie chciał Was uwieść, ale w bardzo romantyczny i delikatny sposób. Zobaczmy tego rycerza kielichów. O, mag.
Siódemka buław i paź monet. Siódemka kielichów, paź mieczy, dziewiątka monet. Ok, kochani, adorator będzie, czy tam adoratorka będzie, ale coś tutaj mi się pokazuje, że tak jakby nie do końca będziecie ufać tej osobie. Nie wiem, czy będzie Wam się kojarzyć z kimś, czymś z przeszłości i poczujecie jakieś takie wewnętrzne blokady na zasadzie, kurde, czy on mną nie manipuluje, czy ona mną nie manipuluje, tak? I mam wrażenie, że tutaj od razu odpowiedzi nie poznacie. Będziecie potrzebować czasu, żeby tą osobę bliżej poznać, żeby tutaj właśnie odkryć, kim ta osoba naprawdę jest, ale pokazuje mi się, że faktycznie może to być bardzo, bardzo udana współpraca. Więc jeżeli będą wywalać też jakieś takie dawne lęki, warto się temu przyjrzeć, co tam faktycznie jest jeszcze u Was nieprzepracowane, co z przyszłości trzeba uwolnić, tak? Bo tutaj pokazuje mi się, że osoba, która idzie w Waszą stronę, może dać Wam szansę na pójście naprzód. No właśnie, ale no, trzeba uświadomić sobie jakąś taką prawdę. Dla części z Was pokazuje mi się, że może być Wam właśnie ciężko otworzyć się na kogoś ze względu na jakieś dawne krzywdy, na jakieś dawne trudności. Ale jest to taki moment, w którym warto pójść jednak za głosem serca i otworzyć się na nowe możliwości. Dla części z Was, kochani, możecie poznać kogoś właśnie w miejscu pracy i to może taki budzić Was dyskomfort. A co jeśli inni się dowiedzą, a co jeśli nam nie wyjdzie, jak wtedy będzie dalej się praca układać. Tutaj z niczym się nie śpieszcie. Poznajcie tą osobę, zobaczycie, co wyjdzie, bo widzę, że ma to potencjał na przyszłość, ale wiadomo, trzeba dać temu czas. Mhm. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Hu, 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 wieża. No kochani, z wieżą tutaj coś gruchnie, coś wyjdzie niespodziewanego. Wieża ogólnie może przynosić pewne komplikacje, ponieważ wywala nas poza pewną strefę komfortu, ale jednocześnie przynosi szansę na wolność i zbudowanie czegoś od nowa. Zobaczmy tą wieżę. Wieża nie zawsze jest taka negatywna, więc dlatego zobaczmy tą wieżę. Piątka kielichów, siódemka kielichów i rydwan. Szóstka buław kochankowie i królowa monet. No kochani, jest to czas faktycznie uwolnienia od jakichś spraw z przyszłości. Ja bardzo mocno czuję, że to jest u Was na poziomie podświadomym, ale może pojawić się szansa na jakieś spotkanie, na jakiś wyjazd, który Wam też umożliwi dogadanie się z kimś i przegadanie właśnie jakichś spraw. Mam wrażenie, że właśnie tutaj jest dużo jakichś takich emocjonalnych trudności, takich zawirowań, ale też właśnie zastanawiania się, co zrobić w tej sytuacji. Nie widzicie wszystkiego wyraźnie, bo tutaj bardzo mocno emocje wpływają na to, jak postrzegacie tą całą sytuację i jak postrzegacie, że tak powiem, świat. Bo widzicie, patrzcie na tą kobitkę. Ona w wodzie widzi, wiecie, no wszystkie rozlane kielichy, tutaj coś, co straciła, ale przy niej są jeszcze dwa. I tutaj jest ta karta kochanków, czyli tutaj jest szansa na naprawę jakiejś relacji, wyjaśnienie jakichś aspektów i faktycznie ruszenie ruszenie naprzód. Też mi się pokazuje, że kochani, niespodziewanie może pojawić się właśnie szansa na jakiś wyjazd, na jakąś podróż, która zburzy jakieś Wasze plany i może wywołać jakiś, nie wiem, delikatny żal albo takie, co ja mam w tej sytuacji zrobić, ale tutaj tak mi się pokazuje, poddajcie się temu, bo ta wieża nie przychodzi bez powodów, tak? Ona ma Wam coś ważnego uświadomić, więc warto pójść tą drogą. Praca i finanse. Cóż tutaj? <laughs> Gwiazda. Elegancko, moje skorpiony. Gwiazda to spełnienie marzeń, gwiazda to uzdrowienie, gwiazda to bycie gwiazdą, to sięgnięcie gwiazd, to realizacja jakichś planów, to sukces. Więc tutaj w sprawach zawodowo-finansowych naprawdę dobra, dobra energia. Macie szansę, nie wiem, uzdrowić jakąś sytuację finansowo-zawodową, macie szansę sięgnąć po swoje marzenia, chcecie być gwiazdą, to tutaj wszelkie drzwi stoją przed Wami otworem, więc warto tutaj sięgnąć po to, czego pragniecie. Zobaczmy tą gwiazdę. Dziesiątka mieczy. Uhuhu, gdzie lecisz? Siódemka mieczy i ósemka pentakli. Ósemka buław, koło fortuny i as kielichów. No pierwsze, co kochani mi się pokazuje, że kończycie z taką energią autosabotażu, więc jeżeli cokolwiek z przeszłości Was tutaj blokuje przed realizacją jakichś planów, nie wiem, rozwojem jakichś projektów, studiami, o których marzycie, albo ogólnie jakąś inwestycją czy cokolwiek, to w końcu puści w tym tygodniu. Poczujecie taki wiatr w żagle, poczujecie taką nadzieję, taką iskrę nadziei i faktycznie zaczniecie działać. Zaczniecie działać w kierunku właśnie otwarcia swojego serca na nowe możliwości i wszechświat będzie Was tutaj wspierał, będzie Wam wskazywał odpowiednią drogę, odpowiedni kierunek, w kierunku właśnie prawdy, w kierunku właśnie tej iluminacji i w kierunku odważnych działań, które przyniosą Wam siłę i szansę właśnie na realizację tych przedsięwzięć i spełnienia tych marzeń. Więc to jest super. Dla części z Was pokazuje mi się, że jakaś sprawa w pracy się wyjaśni z kimś, szczególnie jeżeli coś było niejasne, coś było gdzieś tam zafałszowane, coś było gdzieś tam utrudnione. Uda Wam się z kimś porozumieć i wyjaśnić właśnie jakiś aspekt, dzięki czemu sprawy też nabiorą tempa i właśnie ruszą w nowym kierunku. Dla części z Was, moi drodzy, może pojawić się faktycznie nowa propozycja zawodowa, więc dla tych, którzy już stracili nadzieję i uważali, że nie znajdą pracy właśnie w tym kraju i w tej przestrzeni, możecie się bardzo miło zaskoczyć w tym tygodniu. Może przyjść w końcu jakaś odpowiedź na Waszą CV-kę, na Wasz jakiś taki list i tak dalej, na Wasze zgłoszenie, które mam wrażenie, że przekroczy Wasze najśmielsze marzenia i to będzie taka właśnie realizacja, która doda Wam takiego napędu, takiego kopa energetycznego, że jednak te marzenia faktycznie się spełniają. Dla części z Was może oczywiście to dotyczyć jakichś kwestii finansowych, czy coś w tym stylu. Może marzyliście o podwyżce, albo o jakimś awansie, albo o, nie wiem, jakimś projekcie. Może część z Was dopracowuje jakieś prace dyplomowe, albo coś w tym stylu. Kochani, nie wątpcie w siebie i nie wątpcie w swoje możliwości, bo tutaj naprawdę macie dużą szansę na sukces w tym tygodniu.
I rada. No właśnie, ta piątka kielichów, kochani. Tutaj ta przeszłość tylko jedynie coś tu blokuje. Więc czas puścić jakieś emocje, czas zostawić to, co nie służy, czas no właśnie, zrzucić tą starą skórę, akurat właśnie dotknęłam tego węża. Zrzucić starą skórę i zostawić przeszłość za sobą, bo ewidentnie tutaj coś mocno na Was wpływa. Będą powracać jakieś wspomnienia, będą powracać jakieś emocje. Coś się będzie transformować też bardzo mocno czuję na poziomie Waszego wnętrza. Więc to jest dobry czas, żeby zrzucić właśnie tą skórę, zrzucić właśnie jakieś dawne emocje i otworzyć się na przepływ. Zobaczmy tą piątkę kielichów. Dobry czas, żeby też wybaczyć. Wybaczyć sobie, wybaczyć komuś. Król monet, as mieczy i siódemka monet. No w tym tygodniu zobaczycie coś jasno i wyraźnie i to jest dla mnie bardzo, bardzo tutaj wyraźne. Zobaczycie jasno i wyraźnie swój kierunek, swój cel, co musicie w życiu poprawić, co odrzucić, a w co dalej inwestować. Jakieś czarne myśli zostaną odgonione, a wy poczujecie większy sukces, większą szansę na spełnienie, realizację czegoś, ale poczujecie też ogromne wsparcie wszechświata, waszych aniołów i waszych przewodników. Więc też bądźcie otwarci właśnie na wiadomości od nich. Dobra, skorpiony, to co? Na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2 i 3. Dobra, odsłaniamy. Odpowiedź numer 1. W przeciągu kilku miesięcy. Odpowiedź numer 2. Medytacja przyniesie odpowiedź. I 3. Zaczekaj. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!